Dziś święto niepodległości, ale dla beer geeków, dla miłośników piwa jeszcze inne święto. Yy, mianowicie ogłoszenie wyników European Beer Stars yy, dwa tysiące piętnaście i wyników kategorii porter bałtycki, w którym w zasadzie hmm, od kilku lat wiedziemy prym, bo nasze piwa tam praktycznie w tej kategorii zawsze zdobywają, od paru lat zdobywają nagrody. W tym roku nie było inaczej, chociaż było trochę inaczej, ponieważ mamy aż dwa piwa na podium. Brązowy medal, czyli trzecie miejsce w tej kategorii, zajął porter warmiński z browaru Kormoran. Drugie miejsce, browar, medal srebrny zdobył, zdobył norweski porter z browaru Egir. Natomiast pierwsze miejsce, złoty medal, co pewnie dla wielu jest sporym zaskoczeniem, zdobył okocimski porter, czyli porter z browaru, dużego browaru koncernowego, na którym wiele osób wiesza psy, być może dla zasady, być może dlatego, że trafili na słabszą partię. W każdym razie mnie ten sukces jakoś bardzo nie zaskoczył. Parę razy zdarzało mi się pić okocimski porter, który był naprawdę rewelacyjny i naprawdę spokojnie mógłby stanąć w szranki z najlepszymi w tym stylu. Także mamy dwa medale. Akurat tak się złożyło, że wczoraj dość spontanicznie kupiłem sobie warmiński porter. Dzisiaj się dowiedziałem, że zdobył brąz. Więc dokupiłem do niego złotego medalistę i postanowiłem zrobić porównanie w ślepym teście. Zobaczymy, czy u mnie też tak się rozłoży, rozłożą te miejsca, że lepszy się okaże Okocim, a może będzie tak, że jednak browar Kormoran dla mnie osobiście będzie smaczniejszy. Zobaczmy. No i otrzymałem już dwie próbki. W jednej jest porter warmiński, w drugiej jest porter okocimski. Kolor piwa, piwa mają dosyć podobny. To piwo jest odrobinę jaśniejsze i ma trochę gorszą pianę, chociaż teraz już wy-, podobnie wygląda. Natomiast tutaj ta piana była trochę wyższa, trochę bardziej trwała i taka trochę bardziej gęsta, średnio drobnopęcherzykowa nawet. Tutaj raczej średnio pęcherzykowa, ale no zachowuje się podobnie. Tu powiedziałbym remis z lekkim wskazaniem na to piwo, jeśli chodzi ogólnie o wygląd. Jest nieco ciemniejsze, jest i ma troszkę lepszą pianę, ale to tak naprawdę generalnie wyglądają podobnie, prawidłowo, poprawnie jak najbardziej. Dobra, może skupmy się na razie na jednym z nich. Tu mamy próbkę żółtą. Hmm, aromat niezbyt wyraźny.
Pierwsze, co się rzuca, to taki sos sojowy, taka trochę przyprawa, trochę magii. Wskazywałoby na to, że piwo jest dobrze wyleżakowane. A raczej nie jest, bo kupiłem je dzisiaj. Lub wczoraj. No, za wiele to tutaj nie ma, szczerze powiem. Jest lekki alkohol. Dość ubogo, muszę przyznać. Dość, dość ubogo. Zbyt wiele się tutaj nie dzieje. Drugie piwo, czyli próbka czerwona. No, tu już jest trochę, trochę więcej. Tu mamy już czekoladę, mamy jakieś ciemne akcenty, jakąś paloność lekką. Tu jest trochę lepiej. To jest ta próbka, która też lepiej wyglądała. Jest po prostu bogatszy aromat, bo mamy też jakieś owoce czerwone. Mamy właśnie te ciemne, ciemne nuty słodowe. Też bardzo dobrze ukryty alkohol. O, tutaj też teraz coś wyszło niefajnego. Wiecie, bardzo możliwe, w zasadzie nawet pewne, jest to, że ja próbuję trochę innych piw niż sędziowie na, na konkursie, ponieważ bardzo, bardzo możliwe jest to, że oni pili piwa, których jeszcze nie ma nawet w sprzedaży, albo które dopiero lada moment trafią do sprzedaży. Z innej partii, trochę młodsze, może trochę inaczej leżakowane. Także różnice na pewno mogą być spore. W każdym razie, póki co, ta próbka żółta no nie zapowiada jakiegoś wybitnego porteru, który mógłby dostać medal gdziekolwiek. Teraz bardzo owocowe akcenty weszły, ale takie, hmm, takie czerwone, dojrzałe jabłko, takie estry. No, w smaku nie jest źle. Chociaż jest dość wytrawnie. Mm. Jest dość mocno alkoholowo. Alkohol piecze. Mm, mało tu jest takich akcentów y, ciemnych. Zdecydowanie za mało. Mimo że, mimo że porter nie powinien być, broń Boże, palony albo jakiś agresywny, to jednak jakaś tam gdzieś y, lekka nuta czekoladowa, tudzież nawet lekko palona, bardzo lekko palona może być, nawet powinna.
No, tutaj jest. Tu zdecydowanie to piwo jest o wiele ciekawsze. Ani jeden, ani drugi nie są słodkie. To jest w sumie dobrze. Ten ma trochę więcej ciała, ma trochę więcej takich ciemnych cech, czekoladowych, lekko palonych. Powiedziałbym, że ten smakuje jak taki dość świeży, dość świeży porter. Natomiast ten smakuje jak i pachnie, jak już by był dość mocno wyleżakowany. Poza tą alkoholowością, która tutaj dość mocno, dość mocno daje się we znaki. Tutaj też, to piwo też rozgrzewa, z tym, że tu już tu jest takie rozgrzewanie, natomiast tu jest to wręcz pieczenie. No, ten jest znacznie delikatniejszy, znacznie mniej wyrazisty, znacznie uboższy. Eee, więc drogą dedukcji mogę strzelić, że to jest porter okocimski, ale tylko dlatego, że koncerny, piwo, piwo koncernowe, trochę uboższe, trochę grzeczniejsze. Tylko dlatego. Ślepy strzał, bo jakkolwiek pamiętam to piwo gdzieś tam sprzed roku czy dwóch, to, to na pewno nie, nie jestem w stanie na sto procent powiedzieć, które z nich to jest to. Natomiast w bezpośrednim porównaniu yy, temu piwu dałbym pierwsze miejsce, a temu drugie. I to w zasadzie pod każdym względem. Zarówno wygląd, aromat, jak i smak tutaj jest lepszy. No, pora się upewnić i sprawdzić, które piwo jest które. No i tak jak się mogłem spodziewać, tak jak się spodziewałem, yy, próbka żółta to był okocimski porter, próbka czerwona to był porter warmiński, czyli moim zdaniem w tej konfrontacji wygrywa zdecydowanie porter warmiński. Yy, natomiast tak jak mówię, w konkursie mogły brać udział zupełnie inne warki, zupełnie inne piwa. Yy, jeszcze gwoli jasności podam Wam daty. Okocim ma datę dwudziestego szóstego stycznia dwa tysiące siedemnastego. Natomiast Kormoran trzeciego lipca dwa tysiące szesnastego. Czyli wychodziłoby na to, że to piwo jest młodsze niż ten porter. Albo to po prostu ma dłuższą datę przydatności. Ciekawe, czy będzie jakaś informacja, pewnie nie, ale fajnie by było wiedzieć, z jakich partii, z jakich, z których warek pochodzą te medalowe piwa.
Bo tak jak mówię, no jest to jednak, niby piwo jest to samo, ale powtarzalność, szczególnie w przypadku takiego piwa jak porter, no nie zawsze jest idealna, więc yy, może być tak, że, że po prostu tamte, tamte wersje były zupełnie inne. To tyle. I tak fajnie, yy, niezależnie od tego, yy, tego testu, nie bierzcie go tak do końca na serio, yy, ale fajnie było spróbować sobie dwóch medalowych piw z konkursu European Beer Star kilka godzin po ogłoszeniu wyników. Także super, że Polska się dobrze trzyma, przynajmniej w tej jednej kategorii. Praktycznie co roku możemy liczyć na jakiś medal, a czasami nawet dwa. Pozdrawiam.